'Cause I'm a fire starter.
Czekałaś.
Siemanko wam wszystkim, z tej strony Scorpio, to jest kolejny odcinek z Hitmana Rozgrzeszenie.
Na co? Nadal masz szansę.
Znaczy, Agent Scorpio, tak, bo w Hitmanie jestem agentem. Okej, ja się zamknę, bo jest cutscenka.
Czemu to zrobiłaś?
Nie pozwól, żeby stała się, stała się to. Bierz dziewczynę i uciekaj, uciekaj.
Nie mogę już brać w tym udziału. Obiecałem Dianie, że będę cię chronił.
What? To dzwoni, kurde, obcinałem sobie łeb. Kurde.
Tak.
Hotel Terminus.
O, znowu ptasiek, yo ziomek.
Pokój osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Yeah, i kolejny kontrakt. <clears throat> Dzięki za misję. Część pierwsza, Terminus. Okej, czyli jak zakładam, będziemy chodzić po jakimś hotelu Terminusie. Oczywiście się tam dostaniemy w trybie cichym.
A więc pogadałem z ptaszkami, ziomek, i w odpowiedzi wyćwierkały mi imię. Blake Dexter. V I P przemysłu zbrojeniowego, który najwyraźniej mocno zainteresował się dziewczyną.
A, słyszałem o tym gościu. Mm, boli go jeszcze trochę łeb.
Dexter mieszka na najwyższych piętrach hotelu Terminus. Jego ochrona nikogo nie wpuszcza.
Mm.
Niemniej, człowiek o twoich umiejętnościach i zasobach powinien się tam z łatwością dostać.
O, Menel, dzień dobry, dzień dobry.
Powodzenia.
Jak tam zdrowie? Zapomniałem, ty nie jesteś zdrowy, ty chlejesz, ty ćpasz, ty kurde jarasz. Do widzenia, wypieprzaj stąd. <clears throat> Dobra. I mamy tutaj kilka sposobów na dostanie się do hotelu Terminusa. A ja oczywiście już mam pomysł. Tylko muszę to zrobić profesjonalnie i zgranie, żebym tego nie spieprzył. Dobra, to jest teren prywatny, więc spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Kurde, czemu mam tylko trzydzieści F P S-ów? Może bym sobie teraz kucnął. O, klucz francuski. Wezmę, oczywiście sobie go schowam. No dobry początek. Przylepię się do ściany. No, miałem się przylepić do ściany. Dobra, koleś sobie tu odszedł. My idziemy tutaj. I za chwilę coś się stanie. Wow, o mało bym nie został wykryty. Dobra, teraz muszę uważać. Okej.
Legendą miasta. Uwierzysz, że trafił go kiedyś piorun? Powaga. W dodatku nic mu się nie stało.
Okej.
Niektórzy mówią, że potrafi wkręcić
Tu nic nie ma, nie chcę żadnego strzelania instynktownego. To mi nie jest potrzebne. Dobra. Tu się jakoś dostałem. Muszę patrzeć, czy nie ma gdzieś ochrony. Bo aby mieli tak mnie wykryć. O, o. Dobra, spokojnie. Wypieprzać stąd, dziewkę! Zaraz was dorwę! No. Dobra. Eee... <laughs> Co? To nie są urządzenia kobiety. Co wy gadacie za pierdoły? Teraz zmieniamy osłonę. Znowu. A tam widzę chyba kolejny klucz. Jak zakładam. Tak. Klucz francuski. Butelka. O kurde, o mało bym nie został wykryty. Może, za, może teraz zasabotuję. Teraz wejdę do szafki. Mm, podgląd. Teraz tutaj przyjdzie e, ten mm, elektryk i naprawi to.
O, no i co ja mam z tym zrobić? Wygląda jak ośmiornica. Ale bajka. Nic nie zrobi.
Ha. Dobra. Robi się ciekawie, naprawdę. Tylko teraz chcę się postarać, żebym tego nie zawalił. A wręcz przeciwnie, to zrobił profesjonalnie.
No i proszę! Udało się.
Lol, naprawił to. <laughs> Szybkie. Kurde, ciekawe ile kasy zarabia za naprawianie mm, takich skrzynek prądowych w ciągu, nie wiem, piętnastu sekund. Normalnie genialnie. Dobra. Może tak podejdę. Fuck. Chcę windę, chcę windę.
Dobra, wzywamy sobie windę. Teraz tylko czekamy, aż winda przyjdzie i od razu tam idziemy. Kurde, koleś przyszedł. Muszę teraz jakoś się... Okej, tu mamy tego gościa. Zaraz pewnie coś zrobi z tą windą. Może jeszcze raz zasabotuję, tylko problem, czy mnie znowu nie wykryją. Dobra, tu, gość, tu gostek sobie idzie. Spokojnie. Kurde, on tu sobie stoi. Dobra, spróbuję się teraz przedrzeć. O kurde. Dobra, było blisko, niebywale blisko. Dobra. Ja pieprzę, teraz ten koleś nie odejdzie. A czekaj, mam tu klucz francuski. Skoro on nie odejdzie, to mogę zrobić tak. Myk. I rzucamy kluczem tutaj. Okej. Tylko dziwne, że ten koleś nie zareagował jeszcze. Koleś, odsuń się, poważnie ci mówię. Uff. W pizdę. Dobra. Okej, okej, okej. Teraz winda. Jest! Udało się! Jestem! Profesjonalistę! No i co mi zrobicie? Gnoje. Bye, bye, papa. Pa. Pięknie, w końcu się udało.
Dobra robota, czterdzieści siedem.
Thank you, bitch!
Sprytny z ciebie sukinsyn.
Od tego jestem.
Uuu, zbliża się już do legowiska lwa. Ósme piętro będzie całkowicie odcięte przed osiłkiem.
Muszę sobie trochę podgłośnię.
Miałeś już okazję spotkać ją. Blake Dexter ceni sobie prywatność i wkradnięcie się do pokoju osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć nie będzie łatwym zadaniem.
Musiałem coś wyłączyć, bo strasznie tam... Mm, straszny taki był lekki hałasik.
Co gorsza, kawał potężnego ochroniarza, który nie powtarzam, nie strasznie nastawiony do powinieneś raczej wysiąść na niższym piętrze i poszukać dyskretniejszej drogi wejścia.
Coś syczało, mm, dlatego że miałem włączony ten mm, przełącznik do kontrolera od Xboxa. A dlaczego nie gram na kontrolerze w Hitmana? Bo uważam, że lepiej mi się gra na y, tym y, klawiaturze i myszce.
Ale komu ja to mówię? <laughs> Takiemu profesjonaliście. A pewnie wszystko już masz rozkminione, co?
Ta.
Dobra, załatw to.
Spoko. Się robi! Kurde, boję się teraz, bo jest coraz y, gorzej.
Najmocniej przepraszam.
Dobra. Teraz jakoś się postaram. Tu nie pójdę. Teraz idziemy tam. No i ja znowu oczywiście mam już wszystko rozkminione. Więc spokojnie. Spokojnie.
Okej. Dobra, teraz gdzieś się muszę dostać. A, to oczywiście teraz w tą stronę. A, omiń okno. Dobra, o to mi chodziło. Hmm, teraz zejść. Hmm, wykorzystamy trochę elementu parkouru, chociaż Hitman nie ma za dobrego parkoura, jak widać. Nie jest w tym najlepszy, ale nie można powiedzieć, że jest beznadzieją yy, szują. Tu się na pewno nie dostanę, więc znowu muszę zejść. A, tu już, już się tam bardziej nie dostanę. To będę musiał tutaj. Muszę sprawdzić. Kurde, dwójka ludzi tam jest. A, to jest trochę ryzykowne. Dobra, udało się jakoś. Teraz mamy tutaj tę kartę dostępu.
To chyba nie powinnam.
No tak, oczywiście, że nie. Co ja sobie myślałem? Dex do cholery. Daj kobiecie pracować. Co się ze mną dzieje?
Kiepski z pana sprzedawca, co?
Dobra, teraz tutaj. Przejdziemy przez wentylator. Wentylację, przepraszam. <laughs> Podgląd. Hmm, jakiś koleś sobie siedzi w burdelu. Nic nie robi. <laughs> Obija się, opieprza się. Dobra, ee, dobra, teraz widzimy, jeżeli tu nikogo nie będzie. Wow! Naprawdę niewiele brakowało. Milisekundy i już bym był wykryty. Ja pieprzę. Dobra, teraz chcę się tu dostać. Sabotuj głośniki. Teraz sobie tu wejdziemy do tego kosza.
Takie gigant.
Za chwilę ten gościu wyjdzie. Mm, e, ten pianista. Bo tam jest ta właśnie pianista. Zrobię podgląd.
Halo? Kto tu rozsiewa negatywne wibracje? Halo?
A.
Jest tam kto?
Nie! Nie rozsiewam! Tylko piszczę! Dobra. Pięknie. To było profesjonalne. Pięknie! Hitmanie, no jestem z ciebie dumny. No po prostu lepiej być nie może. Zajebiście. Stary. To było coś. Zaraz tu będziemy mieć checkpointa, więc go zapiszemy. Dobra. Aktywuj checkpointa. Pięknie. Mm.
E, krawędź, no krawędź chcę. Okej. Teraz muszę uważać, bo to właśnie za niedługo chyba zakończę misję. Więc muszę tutaj, wiecie. Mm. Dobra. Ta, teraz właśnie muszę uważać. Muszę uważać, co robię. Bo to będzie najgorsze podejście. Najgorsza właśnie jest ta końcówka. Bo jeżeli nic z tym w tej chwili nie zrobię, a jeszcze mnie wykryją, to już naprawdę będzie tragicznie. A nie chcę tego po prostu spieprzyć. Okej, dobra, szybko. Szybko, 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 szybko. Szybciej, prędzej, prędzej. Dobra, otwieraj, otwieraj to, otwieraj. Hitmanie, pięknie. Pięknie! O, mało by mnie nie wykryli. Dobra, znaleziono pokój osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Podgląd. Aha, jakaś tam konwersacja jest. Dobra. Co się ta, co się dalej stanie? What the fuck, co to za strzał? Dobra! Dziękuję wam bardzo za ukończenie tej misji. To było perfekcyjne, według mnie. Więc jeżeli wam się bardzo spodobało, to yy, wymagam od was yy, no, oceny pozytywnej, komentarza i ewentualnie subskrypcji, jeżeli ktoś jest nowy i polubił Hitmana u mnie. Więc zapraszam was bardzo serdecznie, z tej strony Cichy Agent Scorpio i do następnego odcinka Hitmana, który będzie jutro. Narazka!
Cause I'm a fire starter.